Witam z tej strony Czternastk, no i trudno będzie mi mówić na filmach Czternastk, no ale jak już nowy kanał, no to wiadomo, nowe zasady i w ogóle. Filmy będą pojawiać się, mam nadzieję, że codziennie, ale na pewno 3 filmy w tygodniu będą minimum, więc spodziewajcie się, tak? No i w weekendy przeważnie będę robić jakieś live'y z Fortnite'a. Na kanale będzie pojawiać się Brawl Stars, no i Fortnite. Zobaczymy w przyszłości może jeszcze jakieś gierki. Nie wiem, napiszcie w komentarzu. Póki co będę na razie nagrywał newsy z Fortnite'a, no albo coś z właśnie Brawl Stars, jakieś openingi, nie wiem, może jakieś gierki fajne. A dlaczego założyłem nowy kanał? Po prostu chciałem zacząć wszystko od nowa, z po prostu większą dynamiką, z lepszym podejściem do tego, po prostu z systematycznością, najważniejsze. Oczywiście streamy z Fortnite'a będą albo w sobotę, albo w niedzielę, no ale żeby wiedzieć o tym, no to musicie oczywiście zasubskrybować mój kanał razem z dzwoneczkiem. Tyle z tego przywitania, no i mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał, no i lecimy po jak najszybsze 1000 subskrypcji, może później po jakieś większe, ale mój na razie cel to 1000 subskrypcji, także subskrybujcie dzwonkiem, łapkujcie filmy. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze wrzucę jakiś filmik, jak nie, no to jutro, wiadomo. Siema.